Wejście do menu programowania funkcji timera odbywa się przez przytrzymanie wciśniętego przycisku MD około 3 sekund. Przełączanie się pomiędzy funkcjami odbywa się poprzez krótkie naciskanie przycisku MD, a zmiana wartości danej funkcji za pomocą strzałek w górę lub w dół. Timer posiada programowalne funkcje takie jak Unit, ustawienie pracy timera w wybranym parametrze sekund, minut lub godzin. W naszym przypadku wybieramy opcję sekund. Out, ustawienie cyklu pracy timera ciągły lub jeden cykl. W tym przypadku potrzebujemy jeden cykl. Lock off lub lock on, blokada przycisków regulacji czasów, zabezpiecza przed przypadkową zmianą zaprogramowanego czasu cykli timera. Aby wyjść z menu i zapamiętać ustawienia, należy przytrzymać przycisk MD około 5 sekund lub nastąpi to samoczynnie po upływie około 30 sekund.